Cześć, Magda Detox, klucz do zdrowia. Nie wiem, czy wiecie, co to jest uh, shower, baby shower. Baby shower to jest takie party, jak ktoś jest w ciąży, tutaj w Stanach robią baby shower, przed urodzeniem dziecka e, przychodzą ludzie i przynoszą prezenty. I e, dzisiaj jadę na baby shower em, z- dziecka, które się jeszcze nie narodziło, mojego pasierba. I jego żona ma fajny pomysł, że każdy, kto przyniesie, przyniesie paczkę pampersów, paczkę pieluszek, będzie mógł y, brać udział y, w kapitalnym y, raffle, to znaczy y, będzie mógł brać udział w loterii. I y, właśnie jestem tutaj w sklepie, y, gdzie kupiłam jej bardzo fajny prezent na baby shower. Zaraz wam pokażę, ale muszę się cofnąć i wejść drugi raz do sklepu i wejdziemy razem. Będę filmować, bo muszę kupić dla siebie i y, dla dwóch swoich córek i pasierbicy, czyli trzech dziewczyn i ja, czyli cztery osoby, paczkę, cztery pieluszki, żebyśmy mogły wszystkie, wszyscy w czwórkę brać udział w tej loterii. Miałam fajną kartkę, która jest, która jest śmieszna, bo jest napisane "Just doing my part to make sure your kid is spoiled rotten already". To znaczy ja już y, robię wszystko, żeby y, tego twojego dzieciaka y, spoiled rotten, jak to się mówi? <laughs> E, Dosłownie po angielsku można to przetłumaczyć, że spoiled rotten to znaczy, że on jest e, kompletnie zepsuty e, do, do tego momentu, że aż, aż jest zgniły, aż tak jest zepsuty, ale zepsuty w sensie, bo to jest, to jest dowcip, że to jest w sensie, że, w sensie, że a, po prostu rozpuszczony ten dzieciak jest, więc robię wszystko, żeby go już rozpuścić i a, fajne rzeczy kupiliśmy, znaczy ja kupiłam. Jeszcze muszę tutaj e, ten prezencik do, do, dorobić, więc kupiłam takie fajne do obcinania e, paznokietków dla małego dziecka. Kupiłam e, smoczek, jeżeli będzie w ogóle używać smoczek, ale to jest smoczek e, taki ekologiczny z, znaczy ekologiczny, taki zdrowszy smoczek, który nie ma P B A, B P A, P, P V C, P V C, ftalany, parabeny, chemikalia, jakieś softeners, zmiękczacze i tak dalej, i, i kolory. I to jest sto procent naturalny smoczek miękki, który jest eko, eko smoczek. Super. Poza tym kupiłam takie coś eko też do gryzienia, to już na później. Poza tym kupiłam takie, jak ząbki wychodzą, takie eko do smarowania dziąsełek. Kupiłam eko puder bez, bez talku. Kupiłam e, fajną rzecz do smarowania, jak się karmi dziecko, do smarowania y, sutków matki y, ekologiczne. Kupiłam fajne mydło bez żadnych dodatków. Kupiłam takie fajne do, do uszu do, i, i ten puder, więc tutaj to wszystko wkładam z powrotem. I zaraz będziemy szli na to party, tylko muszę kupić te, pójdziemy razem, bo muszę kupić, y, pokażę Wam y, te pieluszki, żebyśmy mogły brać udział w y, loterii. Zaraz to spakujemy. I muszę się cofnąć do sklepu i potem będziemy jechać. Jeszcze kartkę dziewczyny podpiszą i tutaj ten prezent zrobią i będziemy jechać do Riviera Dunes. Wchodzimy do sklepu. Pójdziemy tam, gdzie są pieluchy i za chwilę wybierzemy. Jeszcze chcę dla Was zrobić film ze sklepu, który jest florydzkim sklepem. Takim, który jest tylko na Florydzie. Tutaj to jest taki dom towarowy, o, dosyć tani, z różnymi rzeczami. Ale także są pieluchy i akurat jest obok mojego domu, więc o, idziemy kupić. Tu jest dział dziecięcy. Hi, how are you?
Good, how are you?
Is there any uh, Pampers?
Yes, Pampers diapers, or are you looking for the wipes?
Diapers.
Uh, diapers or okay, diapers.
Diaper.
All right, we've got Baby Dry, Cruisers, Swaddlers.
Pokazuję mi.
Are you looking for anything in particular?
No, just little packs. Małe paczki. Prawie zapomniałam o tych pampersach i nie byłoby fanu, <laughs> nie byłoby loterii, także dobrze, że mi córka przypomniała i szybko się wróciłam do sklepu i, i kupiłam. Jest tak gorąco, nie wiem ile stopni, zaraz zobaczymy, chyba za czterdzieści stopni. Cieszę się dlatego, że takie właśnie spotkania z rodziną tworzą nasze memories, tworzą nasze wspomnienia z naszego życia. I to wszystko, jak pracujemy, jak chodzimy do pracy, jak ciągle jest to samo, to to się zlewa w takie nic jakby. A właśnie te wspomnienia z tych różnych spotkań, yy, to jest to, co wspominamy. Także super, jedziemy już. Mamy czternaście minut drogi, yy, także dojedziemy akurat na czas. No i będę Wam pokazywać, jak coś fajnego. Będziemy jechać przez rzekę, rzekę Manatee, która jest tą rzeką, na temat jej zrobiłam niedawno film. Zobaczymy, czy może zobaczymy jakieś stworki w tej rzece, coś będzie pływać. Albo łódki.
Znaczy, ale ta ciężarówka mi zasłania, właśnie jest reklama tego, co oczyszcza w szpitalu światłem specjalnym pokoje, które są zakażone wirusami, bakteriami. Teraz zaraz będziemy przyjeżdżać koło szpitala, w którym pracowałam trzy lata na takim bardzo intensywnym oddziale post I C U i też byłam kierowniczką tutaj takiego jednego oddziału. Zobaczycie, duży szpital, y, położony nad rzeką, nad wodą, bardzo ładnie. Jak to trzeba się cieszyć z każdego dnia, że człowiek jest zdrowy, prawda? Bo no, wspomnienia tutaj z tego szpitala to rzeczywiście... O, to jest szpital, to jest e, główny szpital w e, moim tutaj małym miasteczku. Jest dosyć duży, powiedziałabym. Ciągnie się, ciągnie się, ciągnie się. Naokoło. No i to jest właśnie szpital, a tutaj już jest most. I za chwilę dojedziemy do miejsca, gdzie jest baby shower, czyli dosłownie, jeżeli ktoś by chciał przetłumaczyć baby shower, to jest właśnie w tych domach tam żółtych, to by powiedział prysznic noworodka, prysznic noworodka. Shower. Shower to oznacza shower of gifts, to znaczy prysznic prezentów. I fajnie, fajne to jest, dlatego że yy, zapisuje się zawsze matka w jakimś sklepie i tam ma listę prezentów, które chce, żeby jej kupić, i każdy idzie do tego sklepu i po prostu wybiera coś z tej listy. I tutaj musimy skręcić. A, zaraz musimy skręcić. Dojeżdżamy. Baby shower jest w restauracji. Zobaczymy, gdzie to tutaj jest. Marina. Okej, jedziemy do Marina.
Super. I tu gdzieś mam spotkać dziewczyny, bo mają mi pomóc z tym prezentem. A... Czu, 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 czu. To jest tu. To jest tu. Fajnie. Fajnie, fajnie. Nad samą wodą. I jesteśmy akurat o czasie. No ale gdzie wszyscy są? Hmm. Nie widzę dziewczyn. Teraz muszę zadzwonić. Mam nadzieję, że nie będzie na zewnątrz, bo jest tak gorąco. E, na pewno będzie wewnątrz. Pokażę wam tutaj przystań. Pełno jest takich przystani. A, wszędzie. Przystań i basen. Fajnie, nie? Basen tutaj przy przystani. Możesz się opalać. Możesz pływać, a potem na łódkę. Um, na Florydzie jest super mieć łódkę, dlatego że <laughs> ja nie mam łódki, ale można wynająć, dlatego że um, drogo dosyć kosztuje po prostu utrzymanie. Musisz płacić za parkowanie, musisz płacić za czyszczenie, dlatego że się przyczepiają takie barnacles, takie jakby um, muszelki uh, do tych łódek. Napiszcie pod spodem, czy wy też często chodzicie na party, czy często spotykacie się z rodziną, czy staracie się często tworzyć wspomnienia, bo to jest bardzo ważne. Boom. Boom. Thank you.
Okay, let's go. Hi.
Hi.
Oh.
Oh, yeah, it's good.
To put in the sink when you're washing the baby. You know?
Wow. O, piękne.
Um,
Hi.
Sign a block, that's the guest book.
Oh, okay.
And then if you did diapers, diaper raffle box is there.
Sure. Uuu.
Okay, so we're signing this.
Czyli podpisujemy te klocki, tak?
I'm gonna put mine on, this one's H.
Oh, this is pretty.
Signing the block.
What is this for?
The diaper raffle.
Oh yeah. Czyli wygramy tą szkocką chyba.
Where's the diapers, Mom?
Taylor had it, no?
She grabbed all the diapers?
Yes, two bags. There's four diapers.
Where'd she go?
Oh. I. Więc kto przyniósł pieluchy? Zaraz zobaczymy, ile jest pieluch. Może wygrać tą dwudziestodwuletnią szkocką. Ja nie piję alkoholu, ale um, napiszemy tu. Maggie! I wrzucamy. Zobaczymy, kto wygra.
To są moje córy i pasierbice. Na razie jest mało pieluch, także mamy dużą szansę wygrania. Fajne to miejsce jest, fajny tutaj jest pokój z winami.
I'm gonna get the black and mahi
I mamy menu mm, brunch. Brunch to po angielsku znaczy śniadanie razem z lunchem, czyli nic nikt nie jadł jeszcze. Karaibski toast,
Yeah, we're good right now.
Texas toast.
Do you want a mimosa or?
Um, yes, I'd like a mimosa. Thank you. Zamówiłam sobie mimozę. Mimoza, what is mimoza?
It's champagne and orange juice.
Mimoza to jest szampan i sok pomarańczowy. A what did you order? Oh, mimoza. A więc menu. Ym, do wyboru mamy... Aha, so you have to choose between Caribbean French toast and chicken waffles?
No.
Oh, it comes.
It's you want brunch or do you want lunch?
Oh, okay.
Pick one.
Albo brunch, albo lunch. Więc jeżeli chcesz brunch, to będzie teksaski toast, to jest taki gruby toast w kokosie, cynamonie i jajku z truskawkami, kremem, a, bitą śmietaną i bourbonem i syropem z jesionu. O, to będzie słodkie. E, albo kura i wafle. Kura i wafle. Podwójny, podwójny, podwójna warstwa belgijskich wafli i smażonej piersi kurzej z bourbonem, czarnym pieprzem i syropem z jesionu. Albo lunch. Na lunch mamy kanapki yy, i sałaty, więc mamy black and mahi salad. To jest sałata yy, z rybą mahi mahi, która jest na ostro grillowana.
Sunday to the beach
Ja chyba to wezmę. Mieszana sałata, pomidor, mango, czerwona cebula, awokado i balsamic vinaigrette.
Yeah, we got to the beach at around four thirty, five-ish, and it was still hot as fuck.
Tak, ja to wezmę. Następnie mamy mahi sandwich, mamy chicken bruschetta sandwich i dockside burger.
Yeah. You want to get a sunset in?
I oczywiście do picia mamy kawę, herbatę, mimoza, Bloody Mary i sangria. Fajnie, ja chyba wezmę tą sałatę. Mm, Mixed greens, tomato, mango, red onion, avocado, balsamic vinaigrette. Z rybą mahi mahi.
forty minutes to tan.
eight twenty-eight.
forty minutes for tanning and
Yeah. Usually I do twenty minutes on each side. twenty minutes on each side.
A, Jake. Wszyscy już chyba są, zaraz zaczniemy jeść. Ja. Wybieramy menu. Ja bym chciała wszystko z tego menu zjeść, jestem strasznie głodna. Ale wybierzemy chyba sałatę z rybą.
I think I'm gonna get a sangria.
Me too.
Me too.
Coffee sandwich, please. Blackened would be great. Do you guys do any other sides besides fries? That's okay.
Do you want to go to the? Can I have the French toast, please?
Mam sałatę, fajnie wygląda. Zaraz wszystko zmieszamy.
Yeah, mahi mahi is a dolphin.
Mahi mahi um, to jest ryba z rodziny delfinów, ale to nie jest delfin oczywiście, tylko ryba.
It's a dolphin.
Mm.
Hey, there's alcohol.
Dostaliśmy kwiaty. Fajnie było. O.